Witajcie, dzisiaj spotykamy się z Hyundaiem Ioniqiem. Po liftingu. Ten model został zaprezentowany po raz pierwszy, po raz pierwszy pojawił się w naszych salonach w dwa tysiące szesnastym roku i jest to pierwszy model Hyundai'a, który został e, zaprojektowany jako pojazd, który jest dostępny z trzema rodzajami napędu. Zwykła hybryda, hybryda plug-in oraz wersja elektryczna. I tutaj właśnie mamy wersję elektryczną po liftingu, która, tak jak pozostałe dwie wersje e, napędowe Ioniqa, zbyt wiele się z zewnątrz nie zmieniła. Mamy nieco inną stylizację przedniego pasa, inne reflektory, ale cały czas mamy rozpoznawalną linię Ioniqa. To, co się zmieniło, najwięcej zmieniło się pod spodem. Mamy nieco inne akumulatory, nieco inny silnik. Efekt tego jest taki, że moc silnika elektrycznego to sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, a akumulatory o pojemności trzydziestu, niemal czterdziestu kilowatogodzin zapewniają nam zasięg na poziomie trzystu dziesięciu do trzystu jedenastu kilometrów według cyklu W L T P, czyli całkiem rozsądnie według mnie, bo nie każdy samochód elektryczny musi mieć gigantyczne akumulatory, nie każdy też potrzebuje samochodu z gigantycznym, e, zasięgiem. Zwłaszcza ma to sens w przypadku samochodów elektrycznych, bo dzięki temu, że akumulatory są nieco mniejsze, samochód, dobrze, nieco mniejsze, są dużo mniejsze niż w wielu konkurencyjnych samochodach, e, jakie są oferowane na rynku samochodów nowych, czy też na rynku, e, samochodów używanych. Dzięki temu samochód po pierwsze jest tańszy, po drugie jest lżejszy, bo mamy tutaj samochód elektryczny, który wa-, który, który waży z kierowcą około tysiąc pięćset kilogramów, czyli tyle, ile standardowy, e, samochód kompaktowy. Może nieco więcej, ale te różnice naprawdę nie są duże. E, jak to uzyskano? Uzyskano ten efekt między innymi dzięki temu, że mamy akumulatory o rozsądnej pojemności. Zwłaszcza, że umówmy się, kupując samochód elektryczny, ja wiem, że to dla Was jeszcze cały czas może być lekkim szokiem. Tak, kupując samochód elektryczny, e, są osoby, które chcą jeździć takimi samochodami i ja je w stu procentach rozumiem. Sam już wiem, że jeśli w przyszłości będę zmieniać samochód, to chyba jednak poszukam elektryka. Nie wiem, czy takiego, może jakiegoś innego, bo po kilku dniach spędzonych za kierownicą Ioniqa zaczynam dostrzegać sens, e, właśnie takiego rodzaju napędu w samochodach, to po pierwsze. Po drugie też udało mi się już przestawić na nieco inną jazdę. Co to znaczy? To znaczy, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że samochód tankujemy wtedy, kiedy na przykład kończy się nam paliwo, z-, e, w zbiorniku świeci się rezerwa, chcemy pojechać gdzieś dalej, no wtedy zajeżdżamy na stację, chwila, moment i tankujemy. W przypadku samochodów elektrycznych, jak sami wiecie, nie jest to takie proste, bo ładowanie baterii naprawdę potrafi trwać bardzo długo. Ale uwaga, znalazłem na to sposób, z takiego samochodu trzeba po prostu korzystać jak z telefonu komórkowego, czyli ładować.
Ale nie ładować wtedy, kiedy nam się rozładowuje, bo dobrze wiecie, że często telefony podładowujemy w każdej możliwej sytuacji, jeśli tylko mamy dostęp do e, gniazdka, dostęp do ładowarki. Najbardziej e, znają to użytkownicy iPhone'ów, które rozładowują się dużo szybciej często niż inne e, telefony. I po tych kilku dniach spędzonych za kierownicą Ioniqa już wiem, że zmiana nastawienia do tego, w jaki sposób korzystamy z samochodu, w jaki sposób e, nim jeździmy, sprawia, że sprawiło, że już po tych kilku dniach spędzonych za kierownicą tego samochodu nie czuję się tak, jakbym jechał cały czas na rezerwie. Sposób na to był prosty. Korzystam z każdego gniazdka, do którego mam dostęp, do, wracam, dojeżdżam do pracy, podła-, podłączam się do gniazdka, wychodzę z pracy, samochód jest naładowany w stu procentach, wracam do domu, podłączam się w garażu do gniazdka, rano mam sto procent baterii i cały czas ponad trzysta kilometrów zasięgu. Dobrze, około trzystu kilometrów zasięgu. Te trzysta kilometrów zasięgu udało mi się uzyskać e, tylko i wyłącznie w przypadku bardzo zdyscyplinowanej ekojazdy. Podczas normalnej jazdy mamy tego zasięgu dwieście dziewięćdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, co i tak jest całkiem przyzwoitym wynikiem. Trochę techniki pod maską, silnik o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych, maksymalny moment obrotowy w granicach dwustu dziewięćdziesięciu pięciu, o ile dobrze pamiętam, newtonometrów. Efekt? Przyspieszenie do setki nieco poniżej dziesięciu sekund, prędkość maksymalna, kogo to interesuje, ale Was na pewno, sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli nie interesują Was samochody, które nie jeżdżą szybciej, to możecie dalej nie oglądać, bo nie do szybkiej jazdy są samo-, samochody elektryczne stworzone, chociaż ten potrafi naprawdę całkiem zwinnie przyspieszać, całkiem sprawnie wyprzedzać inne wolne samochody. Dlaczego? Dlatego, że mamy gigantyczny moment obrotowy dostępny w pełnym zakresie prędkości obrotowych silnika. To sprawia, że te sto trzydzieści sześć koni mechanicznych naprawdę bardzo sprawnie napędza kompaktowego Hyundai'a Ioniqa. Jest taki zwykły samochód, który niczym nie zaskakuje, ale warto poznać go bliżej. Zacznijmy od bagażnika. Bagażnik w takim samochodzie jak auto kompaktowe jest bardzo ważny. Tutaj mamy bagażnik o pojemności bazowej trzystu pięćdziesięciu siedmiu litrów. Wystarczający do tego, żeby pojechać na zakupy, wybrać się gdzieś dalej. Oczywiście jeśli to dalej nie będzie bardzo daleko, chyba że skorzystacie z ładowarki po drodze, ale trzysta pięćdziesiąt siedem litrów to całkiem akceptowalna pojemność jak na samochód kompaktowy. Zwłaszcza że mamy tutaj akumulatory, które też gdzieś musiały się zmieścić, ale te akumulatory w żaden sposób nie ograniczają nam przestrzeni bagażowej.
Miejsce na tylnej kanapie, no, trzem osobom może być ciasnawo, ale nie tak specjalnie, zmieszczą się tutaj trzy osoby bez większego problemu. E, fajne jest to, że tutaj naprawdę całkiem fajnie się siedzi, e, wygodnie, nawet nie za nisko. E, jeśli ktoś jest wyższy, to może mieć e, problemy z miejscem na głowę, ale poza tym z tyłu jest naprawdę całkiem w porządku. Deska rozdzielcza po liftingu też nieco się zmieniła, zmiany nie są duże, ale bardzo pozytywne, naprawdę bardzo pozytywne. Mamy bardzo fajną kierownicę, którą bardzo miło trzyma się w dłoniach, jest taka e, fajna, mięsista, przyjemna w dotyku. Za kierownicą mamy e, ciekłokrystaliczny wyświetlacz z zegarami. Całkiem fajny. Już widzicie zużycie energii elektrycznej trzynaście i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów z trzystu pięćdziesięciu kilometrów przejechanych, głównie w ruchu miejskim i podmiejskim. Co nam to mówi? No, tam mówi to nam mniej więcej to, że jeśli korzystamy ze zwykłego gniazdka, to koszt przejechania stu kilometrów takim samochodem to około siedem złotych. Tak, siedem złotych za sto kilometrów. Co jeszcze mamy? <laughs> Mamy nowe multimedia. Nowe multimedia, które są naprawdę bardzo fajne. Jest to coś, czego brakowało mi w, lift, w Ioniqu przed liftingiem. Te nowe multimedia działają genialnie i fajnie wyglądają. Poniżej mamy panel dotykowy sterowania klimatyzacją, a jeszcze niżej pod ręką mamy selektor wyboru trybu jazdy. Możemy wybrać jeden z trzech trybów, a właściwie, no dobrze, z trzech niech będzie. Mamy drive, parking, e, cofanie, czyli wsteczny oraz luz. Co jeszcze mamy na konsoli środkowej? No, poza dwoma cup holderami mamy kilka guzików, które sprawiają, że korzystanie z tego samochodu może być naprawdę przyjemne. Mamy podgrzewanie, wentylowanie foteli, podgrzewanie kierownicy, autoholda, możliwość włączenia kamery cofania jednym przyciskiem. Działa. Oraz możliwość włączenia jednego z czterech trybów jazdy. Domyślnie samochód uruchamia się w trybie Eco, bo tak sobie ustawiłem. Mamy również tryb Normal, Sport oraz jak przytrzymamy nieco dłużej, to wtedy włączy się nam tryb Eco Plus, w którym mamy prędkość maksymalną limitowaną do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale zasięg wtedy jest dużo wyższy. Mamy tutaj taką opcję jak opcję E V, czyli możemy mieć pełne informacje na temat tego, w jaki sposób działa system elektry- napędu elektrycznego. Możemy sobie wyświetlić na mapie informację, do którego miejsca dojedziemy w trybie elektrycznym, zachowując dotychczasowy tryb jazdy. Możemy sobie ustawić czas ładowania, możemy sobie lok- ustawić lokalizację ładowania. Wtedy jak dojedziemy do mie- na miejsce, no tak, ustaw najpierw miejsce ładowania, jak ustawimy miejsce, adres, to w tym momencie, kiedy tam podjedziemy i będziemy mieli ustawioną godzinę ładowania, samochód po podłączeniu do gniazdka oczywiście sam się automatycznie ładuje. Mamy informację o tym, ile podczas jazdy nie, wy, nie wyemitowaliśmy dwutlenku węgla. Mamy również informację o tym, jaką mam historię zużycia energii elektrycznej. Mamy również informację o energii i o tym, ile czasu będzie trwało ładowanie. Mamy również wyszukiwarkę stacji najbliżej nas. No, ładowarek jest sporo, ale jeśli chcecie jeździć tanio takim samochodem, to jedyną opcją jest korzystanie właśnie z tankowania, właściwie ładowania z normalnych gniazdek, bo z ładowarek prąd nie jest najtańszy. Co jeszcze mamy? Mamy bardzo fajnie umieszczoną ładowarkę indukcyjną, w której po prostu wkładamy telefon i on sobie tutaj będzie tak grzecznie siedział i się ładował. W związku z tym, że nie mamy dźwigni zmiany biegów ani różnych innych dziwnych rzeczy, znalazło się miejsce na dużo rzeczy z przodu. Ten schowek jest naprawdę gigantyczny. No właśnie, ale ile to wszystko kosztuje? Cóż, tutaj muszę Was niestety niemiło zaskoczyć i zdziwić, bo samochody elektryczne cały czas nie są tymi najtańszymi w ofercie, głównie przez akumulatory. Tutaj mamy nieco mniej akumulatorów. Efekt tego jest taki, że auto, ceny Hyundai Ioniqa zaczynają się od stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych za wersję premium oraz stu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy dziewięciuset złotych za wersję Platinum. I to są tylko dwie wersje, w których samochód jest oferowany na naszym rynku. Różnice pomiędzy tymi wersjami wyposażenia naprawdę są niewielkie. Wersja Platinum w porównaniu z Premium różni się między innymi tym, że ma skórzaną tapicerkę, ma dodatkowo elektrycznie regulowany fotel kierowcy z pamięcią, co jest bardzo fajne. Dodatkowo mamy podgrzewaną tylną kanapę i wentylowane fotele przednie. To z przodu. Z przodu mamy jeszcze metalowe nakładki na pedałach, czyli mamy wersję sportową.
I tych różnic więcej nie ma. To są wszystkie różnice pomiędzy tymi dwiema wersjami. A nie, przepraszam, jest jeszcze jedna. E, pompa ciepła. W wersji bazowej pompy ciepła nie ma, w wersji e, premium pompa ciepła jest. Efekt tego jest taki, że podobno zużywa mniej energii elektrycznej, a poza tym jest bardziej komfortowa podróż. Dane techniczne, tak jak mówiłem, e, jeśli chodzi, jeśli spojrzymy na dane techniczne jednostki napędowej, a właściwie silnika elektrycznego, to szału nie ma. sto trzydzieści sześć koni moc maksymalna, dwieście dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, czyli szału nie ma naprawdę. Pojemność akumulatorów trzydzieści osiem i trzy dziesiąte kilowatogodziny, czyli też niezbyt dużo. Prędkość maksymalna sto sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale to nie jest samochód stworzony do tego, żeby zbudowany z myślą o tym, żeby szybko nim jeździć. To jest samochód, który ma zapewnić nam mobilność, a przy okazji czystą mobilność. Przyspieszenie do setki dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy. Średnie zużycie energii elektrycznej według danych producenta trzynaście i osiem kilowatogodziny. Mój, no, dajmy się uruchomić, mój, mój wynik trzynaście i dziewięć, jedna dziesiąta kilowatogodziny więcej niż podaje producent. Jestem w szoku, ale jak widać da się jeździć tak, żeby samochód zużywał tyle energii, ile przewiduje producent, zwłaszcza że mierzenie zużycia energii elektrycznej jest dużo prostsze niż mierzenie zużycia paliwa przez e, komputer silnika, bo tutaj wiadomo, ile tego prądu z akumulatorów ucieka, łatwo ten prąd policzyć. Efekt tego jest taki: trzynaście i dziewięć z trzystu czterdziestu czterech kilometrów ruchu mieszanego, to właściwie łączonego miasto pod miastem, więc jest to według mnie naprawdę całkiem fajny wynik, zwłaszcza że jeśli weźmiemy pod uwagę ceny prądu z gniazdka, to mamy w granicach siedmiu złotych, siedmiu złotych z kawałkiem za sto kilometrów, czyli tanio. A jeszcze jakby to zagazować. Dla mnie najważniejsze w przypadku takiego samochodu, a właściwie tego samochodu, takiego samochodu i tego konkretnego egzemplarza jest to, jak taki samochód jeździ. Tryb Eco domyślnie włączony i to jest ten tryb, z którego najprzyjemniej mi się korzystało podczas jazdy. Ruszajmy zatem, bo to, jak jeździ się tym samochodem, jest naprawdę mega przyjemne. Zero wibracji, zero dziwnych dźwięków. To jest naprawdę przyjemnie cicho. Nawet podczas gwałtownego przyspieszania nie mamy czegoś, co znamy z wielu samochodów. To jest po prostu przyjemnie, cichuteńko, co sprawia, że jazda takim samochodem naprawdę może stworzy-, sprawić mnóstwo frajdy.
Bo jeśli chcemy przycisnąć, to też mamy czym. Powiecie, że sto trzydzieści sześć koni mechanicznych to nie jest, czy tam sto trzydzieści koni mechanicznych to nie jest nic, czym można byłoby e, szybko pojechać. No ale tutaj robotę robi moment obrotowy, który jest dostępny od zera do samego końca i nie ma znaczenia, czy przyspieszamy od pięćdziesięciu czy od dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wystarczy, że wciśniemy mocniej pedał e, przyspieszenia, tu już trudno nazwać to pedałem gazu, ale dobrze, mocniej wciśniemy pedał gazu i po chwili jedziemy z prędkością, która, której osiągnięcie samochodowi z napędem spalinowym zajęłoby dużo więcej czasu. Naprawdę sam jestem w szoku, bo przez ostatnie kilka lat za każdym razem jak samochód z napędem elektrycznym trafiał do redakcji, w trybie eko przyspieszamy. Po prostu chwila, moment i osiągamy prędkość dozwoloną przepisami. Ale wracając, wracając do głównego wątku, bo jeszcze kilka, dobrze, jeszcze nie tak dawno, e, kilka miesięcy temu, ciężko było mi naprawdę przekonać się do samochodów elektrycznych, bo zawsze czułem się tak, jakbym jechał z samochodem z permanentną rezerwą i wymagało to naprawdę dużego przestawienia e, myślenia o mobilności, o tego, o tym, w jaki sposób korzystamy z samochodu, tylko i wyłącznie po to, żeby móc przekonać się do e, tego, że samochody elektryczne mogą mieć sens, mają sens, e, tylko trzeba zrozumieć to, w jaki sposób z nich powinno się korzystać, w jaki sposób powinno się wykorzystywać moc, bo jadąc takim samochodem doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że każde mocniejsze wciśnięcie pedału gazu, dobrze, będę mówił pedału gazu, każde mocniejsze, mocniejsze wciśnięcie pedału gazu to ubytek iluś tam elektronów z akumulatorów. Efekt tego jest taki, że takie gwałtowne, gwałtowne, szybkie przyspieszanie bardzo szybko drenuje akumulator, zasięg nam gigantycznie spada. A nie o to chodzi, żeby samochodem przejechać mniej niż można by przejechać, jeśli zastosujemy się do e, zasad jazdy samochodem elektrycznym, jeśli wykorzystujemy moc płynnie, przewidywalnie, korzystając też z systemu odzyskiwania energii, co też jest genialne, bo jeżdżąc tym samochodem możemy zapomnieć często o korzystaniu z pedału hamulca. Dlaczego? Dlatego, że mamy tak efektywny system odzyskiwania energii, że podczas dojeżdżania do skrzyżowania, do świateł, wystarczy, że zdejmiemy nogę z gazu i samochód sam zwolni. Nie będziemy musieli dotykać nawet przez chwilę pedału hamulca. No, dopiero w końcowym etapie, jak już samochód już zwolnił do takiej prędkości, gdzie stwierdza, że odzyskiwanie energii nie ma najmniejszego sensu. No właśnie, genialne, to jest naprawdę... Jedziemy z prędkością, o zaraz będziemy musieli zwolnić. Jedziemy dziewięćdziesiąt na godzinę, nic nam nie, tutaj nie huczy, nic nie buczy, nic nie wibruje. E, jedyna rzecz, którą słyszymy, to dźwięk e, opon toczących się po e, asfalcie. Wjeżdżamy w teren zabudowany bez hamowania. Zwalniamy szybciej niż powinniśmy zwolnić. Naprawdę genialne to jest. E, I naprawdę jazda taki, takim samochodem potrafi stworzyć, potrafi dać przyjemność prowadzenia samochodu, zwłaszcza że te sto trzydzieści sześć koni to niby niewiele, ale moment obrotowy robi naprawdę tyle dobrej roboty, że tutaj naprawdę nie ma się do czego e, przyczepić. Samochód jest całkiem przyzwoicie zrobiony. Fajnie wygląda. No właśnie, cisza, spokój. Naprawdę jest to tak miłe, że aż trudno mi... Trudno. Dobrze, wyjechaliśmy na drogę, na której mogę przyspieszyć. No i szybciej już nie możemy pojechać. Ale tryb sport, no jest fajny, no fajny, bo samochód przyspiesza momentalnie. Aż trudno w to uwierzyć. Mamy sto trzydzieści koni, ale każde wciśnięcie pedału gazu sprawia, że do samochodu, który jest przed nami, dojeżdżam w, w kilka chwil. Ale przełączmy się w tryb Eco, mój ulubiony w przypadku tego, e, tego modelu. I naprawdę więcej nie potrzebuję. Naprawdę tryb Eco w zupełności mi wystarczy do tego, żeby codziennie z punktu A do B się przemieszczać. Jeśli, jeśli chcę ruszyć szybciej ze światem, przełączam, ze świateł przełączam się w tryb sport i robię to dużo szybciej niż wiele innych samochodów. Dobrze, robię to najszybciej.
Bo nikt nie wygra z napędem elektrycznym, chyba że będzie to inny samochód z napędem elektrycznym. Spalinówki wszystkie się chowają po prostu. Hyundai Ioniq to najlepszy przykład na to, w jaki sposób zrobić samochód, który trafi w gusta większości osób. Dlaczego? No dlatego, że mamy w ofercie e, trzy źródła napędu. Zwykła hybryda, która sprawdzi się dobrze zarówno w trasie, jak i w mieście. E, hybryda plug-in, czyli coś pomiędzy samochodem elektrycznym a spalinowym. Też bardzo fajne rozwiązanie. Oraz samochód czysto elektryczny. Czysty elektryk jest fajny, głównie do miasta, bo naprawdę całkiem sprawnie, żwawo się rozpędza, e, bezszelestnie pokonuje ulicę, nie zostawiając nic, co by wydobywało się z rury wydechowej. Hybryda plug-in to według mnie obecnie taki złoty środek. Dlaczego złoty środek? Bo gdybym jeździł hybrydą plug-in, to te pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, pięćdziesiąt kilometrów w drugą stronę, dobrze, do pracy mam mniej, ale po mieście mógłbym poruszać się w trybie czysto elektrycznym, natomiast jeśli chciałbym pojechać gdzieś dalej, no to nie mam żadnych ograniczeń. Po prostu leję paliwo do zbiornika, tankuję, właściwie ładuję baterię do pełna i jadę w trasę. Kończy mi się prąd, jadę w trybie normalnym, hybrydowym i to jest naprawdę fajne. Więc czy samochody elektryczne to przyszłość? Tak, ale raczej nie tak szybko, jak się nam wszystkim wydaje. Obecnie według mnie najbardziej rozsądnym wyborem będą jednak hybrydy plug-in. Więc samochody elektryczne, jeśli jesteś fanem takiego napędu i chcesz mieć auto elektryczne, Ioniq będzie naprawdę bardzo fajnym wyborem. Jeśli jednak jeszcze się wahasz i jest, nie jesteś pewien, czy auto elektryczne jest dla ciebie, to Ioniq w wersji plug-in hybrid, czyli hybrydy plug-in, może być taką pierwszą, takim pierwszym krokiem do tego, żeby zacząć przekonywać się do napędu elektrycznego. Warunek jest jeden. Korzystasz z napędu elektrycznego, ładujesz samochód z gniazdka i w trybie miejskim jeździsz tylko i wyłącznie w prądzie. Wtedy nauczysz się jeździć autem elektrycznym, docenisz zalety napędu elektrycznego w mieście, a jak już docenisz i stwierdzisz, że te kilkadziesiąt kilometrów zasięgu z akumulatorów hybrydy plug-in to dla ciebie za mało, no to kolejnym etapem może być przesiadka do auta elektrycznego, bo nie warto robić tego szokowo, bo przesiadka tak na dzień dobry, pierwszy raz do samochodu z napędem elektrycznym może być szokiem.
Warto się do tego przyzwyczaić. A jak się przyzwyczaić? No to właśnie chyba to najlepsze rozwiązanie, skorzystać z możliwości najpierw wsiąść do auta, do hybrydy typu plug-in, nauczyć się podróżować w prądzie. Te ograniczenia związane z zasięgiem samochodu hybrydy typu plug-in no, są nieco większe niż w przypadku e, zwykłego auta elektrycznego, głównie dlatego, że mamy w hybrydach plug-in dużo mniejsze akumulatory, więc ten zasięg będzie w granicach pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu kilometrów. To niewiele, ale do takiej codziennej jazdy po mieście w zupełności wystarczy. Nie mamy tego ograniczenia związanego z zasięgiem normalnych samochodów elektrycznych, ale to może być taki pierwszy krok w przesiadce. Więc zacznijmy od samochodów, od hybryd plug-in. No nie, nie tu. Zacznijmy od hybryd plug-in i dopiero potem, jak już przyzwyczaimy się do tego, w jaki sposób korzysta się z samochodu elektrycznego, przesiądźmy się do elektryków.